Nie chodź do prostytutek. Taki apel ode mnie. Bo dostałem różne, że tak powiem, znaki do rzeczywistości, że trzeba go powtórzyć. Nie chodź od, do prostytutek. To ci w niczym nie pomoże. A już najgorszym pomysłem, jaki można zrobić, to jest pójść na pierwszy raz do prostytutki. Ja od dwa tysiące ósmego roku pomagam mężczyznom w tym, żeby ogarnąć swoje relacje z kobietami, zwiększyć swoją pewność siebie, e, mieć więcej przyjemności w łóżku. Generalnie mm, być spełnionym gościem. Jako mężczyzna od tej strony romantycznej, e, związkowej, płciowej, łóżkowej. Nie chodź do prostytutek. Nie poznałem ani jednego człowieka, któremu chodzenie do prostytutek wyszłoby na dobre. Proszę cię, błagam cię, jeżeli nie wpadaj na takie pomysły, i to nie ma znaczenia, czy to nazwiesz sobie, że to jest sponsoring, albo to nie jest prostytutka, bo to jest studentka, albo jeszcze najgorzej jakieś kamerki. Ludzie, płacić lasce za to, że z wami rozmawiała, bo ona ci weźmie do prywatnego pokoju i ona ci opowie coś, jakie ma, jakie jest jej prawdziwe imię, że ona nie jest Jasmine, tylko jest Nicole. I ona ci powie łzawą historię. Naprawdę. Dla takiej kobiety, ja oczywiście im bardzo współczuję. Ja im bardzo współczuję, że tym, które muszą to robić, tym, które robią to dla, um, dla własnej przyjemności, tym, które robią to z powodu, bo muszą, tym, które robią, bo chcą, no to to już są dorosłe. Ja tu nie jestem od tego, żeby tutaj e, robić za czyjeś sumienie. Ale tym, jeżeli robiłeś takie rzeczy, to proszę cię, przestań. Mi nie chodzi o to, żeby cię zawstydzać, tylko nikt, kto może, z tego nie korzysta. Lepiej już, żebyś w ogóle nie korzystał, niż chodził na skróty. Nie znam absolutnie nikogo, a poznałem trochę mężczyzn w swojej karierze, osobiście prowadziłem, szkoliłem kilkaset osób, osobiście, nie liczę tych na sali. I wśród tych było kilkanaście osób, które korzystało z usług pań do towarzystwa. Nigdy mu, nigdy nikomu, żadnemu z nich ani nie wyszło to na dobre, ani nie była to e, e, że tak powiem, chlubna karta jego historii, którą bardzo chciałby się pochwalić przed innymi. I ja nie, nie chodzi o to, żeby zawstydzać tych ludzi, albo ani się z nich naśmiewać. Nie o to mi chodzi. Jeżeli bardzo cię proszę, przestań. Jeżeli jeszcze nie byłeś, masz, jesteś na ciśnieniu, masz ciśnienie na jajach, weź te parę stów. Masz linki w opisie, masz fantastyczne kursy, które ci pomogą. No jeżeli ty nie chcesz sam sobie pomóc, to kto ma ci pomóc? No, ja mam cię złapać, nie wiem, za małego i zaprowadzić do pani. No nie, trzeba włożyć jakąś pracę. I będziesz musiał tą pracę włożyć, czy się to podoba, czy nie. To nie jest pójście na skróty, a jeszcze nie daj Boże płacenie jakiejś, za jakieś O F-y, jakimś modelkom. Ta laska ma cię w dupie. Dla niej jesteś mięsem armatnim. Dla niej jesteś biologicznym yy, kurwa, yy, tym transporterem na pin do własnej karty. Ni mniej, ni więcej. Ty ich nie uratujesz. Nie uratujesz. Bo to musi być decyzja tej osoby. Mamy w dwudziestym pierwszym wieku. Jeżeli, jeżeli, jeżeli trafiasz na dorosłą kobietę, która para się tym zawodem i ona nie chce z tego zrezygnować i nikt jej nie przymusza, to to jest jej wybór. Ja współczuję kobietom naprawdę, które musiały się tym zająć. Moim celem nie jest tutaj ich oceniać. Moim celem jest tylko to, żeby mówić mężczyznom, żeby tego nie robili. Żeby nie korzystali z tych usług. Nie wspieraj seks biznesu. Nie wspieraj biznesu, który żyje na krzywdzie ludzkiej. Który żyje z tego, że kobietom są zabierane paszporty. Nie wspieraj tego, bo nigdy nie wiesz. Nigdy nie wiesz, jaka jest prawdziwa historia kobiety, która, z którą ty się spotykasz. Nawet jeżeli to jest tak zwana niewinna studentka. Nie, nie przykładaj do tego ręki swoich pieniędzy. Do biznesu, który żyje z wykorzystywania kobiet. Nawet jeżeli kobiety myślą, że są cwane, bo ona jest Instagram, Instagram modelką, nic nie promuje od dwóch lat, jeździ wszędzie po świecie. Kto za to płaci? Przyjaciel. Możesz sobie to tłumaczyć jak chcesz. Ja uważam i wiem, że najzdrowsze są sytuacje wtedy, kiedy mężczyzna zainteresuje sobą, swoją osobą kobietę i potrafi ją poderwać.
To nie jest życiowy spryt, a, bo w tym czasie wolę to, bo ty sobie pójdziesz, wynajmiesz sobie panią i ona ci zrobi dobrze, albo pójdziecie na kolację, to jesteśmy taki... Słuchaj, to dla portfela to może jest spryt, ale zapłacisz za to własną duszą. Jeżeli taka jest twoja karma, no to ja nic na to nie poradzę. No. No to proszę cię, nie korzystaj z tego typu usług. Nie warto. Nie warto. Konsekwencje tego dla twojej męskiej postawy, dla twojej męskiej pewności siebie będą się ciągnąć latami. Ja wiem, przychodzicie do mnie. Ja wiem, ja znam wasze historie. Nawet jeżeli teraz to jakiś słucha jakiś klient, który był u prostytutki, to nie jest bezpośrednio do ciebie, bo takich jak ty jest więcej i wszyscy mówicie dokładnie to samo, więc to nie jest tak, żebyś się czuł urażony. Moim celem nie jest cię urazić. Moim celem jest po prostu przekazać tę informację dalej, żeby przestrzec innych. Nie warto. Nie rób sobie tego, bo to jest mniej więcej tak, jakbyś kupił sobie medal olimpijski na Allegro i udawał, że jesteś olimpijczykiem. Mężczyzna musi pewne rzeczy zdobyć. I to nie jest tylko, że ty sobie wsadzisz w ciepłą dziurę i seks to jest coś więcej. To jest obcowanie z drugim człowiekiem. To jest, no, z tego tworzy się życie też. To jest to, to dla psychiki mężczyzny płatna miłość to jest zabójstwo. Zabójstwo. To tak jakbyś wziął y, y, udział w maratonie, a podwieźliby cię autem. I przed samą metą ostatni kilometr byś pobiegł pierwszy, ja tu. Nawet jeżeli nikt się o tym nie dowie, to wszyscy, to ty będziesz wiedział, że jesteś oszustem. To ty będziesz wiedział, że stchórzyłeś. To ty będziesz wiedział, że bez względu na to, jak bardzo byś sobie wytłumaczył, to to, że tam wylądowałeś, nie jest wcale dowodem na to, że jesteś bardziej męski, tylko jest dowodem na to, że zajebiście się bałeś poznawać kobiety w normalny sposób, masz problemy z akceptacją siebie, nie kochasz siebie i dlatego szukasz dróg na skróty. Mogę ci pomóc. Mogę ci pomóc wejść na normalną ścieżkę. Ja nie jestem terapeutą. I są ludzie od tego, że czujesz, że potrzebujesz terapii, to idź na terapię. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz specjalisty poważnego, idź do specjalisty. A jeżeli chcesz wrócić na nowo na, do randkowania i poznać, jaka to jest przyjemność, to jest coś, dla czego warto żyć. Ja wiem, jak to jest. Kiedy kobieta jest autentycznie tobą zainteresowana, z tobą chce robić te wszystkie wspaniałe rzeczy, z tobą chce przeżywać świat, Bo ty jesteś dla niej wartością, a nie sto, dwieście, trzysta, pięćset złotych. To jest, to jest coś, czego nie jesteś w stanie kupić. Oczywiście, rozumiem, że, że pewne rzeczy, randki kosztują, czas kosztuje, spotkania kosztują. Yy, I że o kobiety w związku też trzeba dbać. Jest jakaś tam zawsze forma wymiany wartości. Ale jeżeli ty wchodzisz na stronkę, zamawiasz sobie godzinkę z panią i myślisz, że wygrałeś życie, to cena, jaką za to zapłacisz, ja cię nie straszę, ja ci tylko mówię, co obserwuję w pracy z ludźmi, będzie o wiele, wiele większa. To nie znaczy, że jesteś złym człowiekiem, to nie znaczy, że już się do niczego nie nadajesz, to nie znaczy, że nie ma dla ciebie szansy. Słuchaj, no, ja nie jestem tutaj Bogiem, żeby cię oceniać. Ja ci tylko mówię, jakie to przynosi konsekwencje i bardzo, bardzo cię proszę, bo żadna, choćby miała pipkę ze złota, a cycę jak donicę, żadna kobieta, nawet najpiękniejsza na świecie, nie jest warta tego, żebyś za to płacił. Nie ma to sensu. Ja wiem, że Instagram teraz, muzyka, wszystko to jest promowanie młodych dziewczyn, dziewczyn, pchanie w seks, biznes, to jest takie delikatne, tutaj, tu kamerki, tu, tu stronki takie, tu filmiki, tu zdjęcia, przecież to tylko zdjęcie i tak, co za różnica, przecież na Instagramie też są takie zdjęcia, a tu przynajmniej ktoś mi zapłaci. To już zostawiam tym osobom, słuchaj, no tym ich duszy. Ja staram się nie potępiać, nawet jestem w stanie zrozumieć, bo nie dziwię się, no. Jak dziewczyna ma do wyboru rypać na kasie w Biedronce za cztery tysiące, czy tam trzy i pół, a pokazać cycę i mieć z tego, z tego kilkanaście tysięcy, właśnie nie oszukujmy się, na tych, na tych O F-ach to nie zarabiają aż tak dużo, w Polsce przynajmniej. No to to jest ciężki dylemat, tak. Rozumiem też, że niektóre kobiety na przykład do tej, tego zawodu przymusiło to. I moim celem nie jest oceniać tutaj tych kobiet, bo ja nie jestem tutaj jakimś krzyżowcem, żebym tam chodził i, i nawracał. Moim celem jest jedynie ostrzec cię i bardzo gorąco prosić. Jeżeli masz pomysły typu korzystanie z prostytutek, bez względu na to, jak ogromne masz ciśnienie na jajach, nikt nigdy z żadnym moich klientów nie powiedział, że po wizycie u prostytutki był szczęśliwszy po niż przed. Wszyscy narzekali. Wszyscy. Wszyscy. I ja też widziałem to w ich procesie nauki relacji damsko-męskiej, że trzeba było dosłownie naprawdę włożyć dużo pracy, żeby przerwać tą emocjonalną pleksę, którą mieli między yy, kobietami a sobą. To jest tak, jakbyś próbował, to jest tak, jakbyś zarabiał na automatach do, do, w kasynie po kilka tysięcy złotych dziennie i nagle masz iść do normalnej pracy i rozmawiać z klientami, sprzedawać. Nie, nie, nie wszyscy są w stanie to pogodzić z tego, co tam słyszałem różne historie. Ale jeżeli trafiłeś na ten film, to potraktuj to proszę jako znak, żeby tego nie robić. To nie jest warte tej ceny. Ja nigdy u prostytutek nie byłem, nigdy nie będę, nie będę wspierał biznesu, który y, żyje z krzywdy ludzkiej i wiem, jakie to konsekwencje rodzi dla mężczyzny. Naprawdę nie warto. Nie warto, nie warto. Lepiej się nauczyć. Masz kursy, linki w opisie. Wyjdzie cię to w perspektywie życia i taniej, i zdrowiej. I zdobędziesz kobietę, będąc atrakcyjnym facetem, bo takim się staniesz, jeśli będziesz stosował wiedzę z tych kursów. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że uratowałem tym filmem paru dobrych chłopaków, którzy mieli po prostu różne głupie pomysły. A jak ktoś ci mówi na internecie, że przecież bzykanko to tylko sto pięćdziesiąt złotych, co za różnica, idź do prof- profesjonalistki, spuścić z krzyża, będziesz... Słuchaj, ja <laughs> pracowałem z ludźmi, którzy szli za tymi radami. Co to takiego? Seks to nie jest tylko wsadzanie i wkładanie. To dużo, dużo więcej, zarówno na poziomie emocjonalnym, psychicznym, duchowym, nawet zdrowotnym. To jest coś, co jest nie do podrobienia, a bycie prawdziwie pożądanym przez kobietę jest to coś, co powinien naprawdę, no powinien, polecam przeżyć każdemu mężczyźnie i ja mogę cię tam zaprowadzić, jeżeli oczywiście będziesz chciał stosować się do moich wskazówek. To tyle ode mnie. Są linki w opisie. Zainwestuj parę stów w siebie, bo z tego coś będziesz miał, a nie stracone pieniądze, żeby mieć, spędzić godzinę z kimś, kto uważa cię za tak naprawdę ostatniego śmiecia. Bardzo często. I nawet, i nawet jeżeli będziesz miał relację z tą osobą, to ona się tak szybko, to ona się bardzo szybko skończy. Oczywiście są wypadki, są przypadki, kiedy klienci zabierają swoje e, panie do towarzystwa i z nimi układają sobie życie. Okej. Nie mówię. Układ, jeżeli wam obojgu to pasuje, nie oceniam. Życie jest naprawdę, potrafi być różne. Życzę wam naprawdę z całego serca jak najlepiej. Mówię generalnie o zjawisku, dlatego nie polecam korzystać z usług prostytutek. Polecam się nauczyć i przeżyć to, co powinien przeżywać Facet, który poznał, jak to jest być naprawdę atrakcyjnym mężczyzną i czuć prawdziwe, autentyczne pożądanie ze strony kobiety, które jakby nie było jest podstawą każdego zdrowego związku. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do subskrybowania, dzwoneczki, ustawić, że wszystkie powiadomienia, wiecie co macie robić. Pozdrawiam.